Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Proszę Państwa, o jakich konsultacjach wy Państwo, drodzy z Platformy i z P S L u mówicie? Przecież Rada Ministrów ten tak zwany projekt reformy emerytalnej przyjęła dwa i pół tygodnia temu. Jakie były konsultacje? Dlaczego się śpieszycie? Na dobrą sprawę nie wiem, komu mogę zadać proste pytania. Może panu, panie ministrze, albo panu, panie pośle sprawozdawco. Co jest faktyczną przyczyną, powodem tego tempa ekspresowego? Czy być może to, że wysokość długu publicznego, o którym mówiono, o którym niedawno mówił minister finansów, czy też informacja przekazana do Komisji Europejskiej nie polega na prawdzie, bo ten dług publiczny jest o ponad dwa procent większy? Czy może wysokość długu publicznego, mówiłem o deficycie, wysokość długu publicznego jest wyższa niż jeszcze parę dni temu mówił minister finansów, o ponad dwadzieścia dwa miliardy złotych? Czy to jest sygnał, który wysyłacie do agencji ratingowych, do Komisji Europejskiej, że coś próbujecie zrobić? Próbujecie zrobić, nie licząc się z opinią społeczeństwa? Czy byliście, szanowni państwo, tam, pod Sejmem? Czy rozmawialiście z tymi ludźmi, którzy tam dopominają się o swoje prawa? Dlaczego takie tempo? Czy chcecie, ażeby Euro dwa tysiące dwanaście przykryło ten skandaliczny projekt, a prawdopodobnie od piątku ustawę o tak zwanej reformie emerytalnej? Proszę o podanie nam tutaj na tej sali oraz przede wszystkim społeczeństwu prawdziwe powody, prawdziwe przyczyny tego drańskiego postępowania.